Celem konkursu Kręć Wrocław jest wybór najlepszego filmiku, który będzie reklamował miasto Wrocław za granicą.
Ja odebrałem maila z taką informacją, że jest taki konkurs. Zaczęło się właśnie od spotkania, gdzie zaczęliśmy szukać pomysłu. No i na tym spotkaniu wyszedł pomysł z tego, że zobaczymy, pokażemy ten Wrocław nasz rowerowo.
Poziom w tym roku był dosyć wysoki. Sam fakt nadesłania aż ponad 50 filmów podnosi rangę konkursu z roku na rok.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na gali finałowej czwartej edycji konkursu na najlepszy film promujący Wrocław. Kręci cię Wrocław, kręć Wrocław.
Filmów jest coraz więcej, te filmy są coraz lepsze i wydaje mi się, że warto tworzyć taki konkurs, bo być może pokażą się naprawdę wielkie filmy, a być może jest tak też, że któryś z tych ludzi, którzy tutaj występowali dzisiaj, kiedyś będzie wielkim twórcą, a my będziemy mieli jego pierwszy film, który będzie wtedy bezcenny.
Tegoroczny konkurs, ta edycja udowodniła właśnie, że we Wrocławiu jest bardzo wielu fajnych, młodych twórców, którzy nie boją się wykorzystywać przeróżnych technik.
W wyniku obrad jury czwartej edycji konkursu Tata Tata pierwsze miejsce oraz nagrodę główną zdobywa film numer 23.
Film, który wybraliśmy, jest zupełnie nietypowym filmem i tutaj całe jury właściwie jednogłośnie opowiedziało się za tym filmem takim graficznym, odpowiadającym czy nawiązującym do polskiej szkoły grafiki z lat 60., 70.
Animacja to był taki konik Michała, z racji tego, że on ciągle coś rysuje i przeważnie są to budynki, bo jest architektem. I wiedziałam, że jak poświęci się czemuś, co jest rysowane, to to na pewno będzie świetne. I chyba taki jest efekt.
W tym roku otrzymaliśmy rekordową liczbę prac. Nadesłano aż 50 filmów, z czego do konkursu zakwalifikowano 46.
Drugie miejsce zdobywa film numer 46.
Sir, in Central Europe, our satellite has found some sort of energy. You will fly to Poland, Professor.
Hi. Do you need a guide?
Yes.
What are you looking for?
Those places, that energy.
W wyniku obrad jury Kręci cię Wrocław, kręć Wrocław, trzecie miejsce zdobywa film numer 1.
Im więcej tych filmów będzie, tym poziom tych filmów jest większy, tak? Bo my wybieramy już teraz te same najlepsze.
Najlepsze filmy, które naszym zdaniem tutaj w konkursie biorą udział, to są oczywiście te, w których w jakiejś tam części występuje Wrocławski Park Wodny. Szczególną nagrodę przyznaliśmy twórcom filmu pod numerem 33.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jesteśmy zadowoleni z kubków, z nagrody Akwaparku.
Dostaliśmy nagrodę.
Możemy teraz sobie...
Przeliczając ją po prostu na profity materialnie, kasę, no to wyszliśmy chyba lepiej, chłopaki, niż te pierwsze miejsce.
No, pierwsze miejsce.
No.
Dzisiaj siądziemy w akwaparku przy kawie i będziemy tak myśleć nad tym.
Musimy sobie w jacuzzi usiąść wygodnie i sobie pomyślimy, co tam zrobić na przyszły rok. No. Teraz bu, bu, bu.
I odpływamy.
Ja mam tylko nadzieję, że z swojej strony, że przyszłe lata pokażą, że konkurs Kręć Wrocław wpisze się na stałe w historię kulturalną naszego miasta.